Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Ojej! Największy na świecie bobek z nosa był wielkości piłki tenisowej.
Mamo, Karolek mi obrzydza śniadanie.
Nie bądź koszmarny, Karolku.
Chciałbym trafić do Wielkiej Księgi Dziwnych i Zakręconych Rekordów.
Tak, za najbardziej śmierdzące skarpety.
Za to ty jesteś śmierdzącym maminsynkiem.
Najbardziej śmierdzące. O, przepraszam. Mam czkawkę.
Czekaj, chyba w poradniku dla rodziców czytałam, co się daje na czkawkę. Już wiem, coś bardzo słodkiego.
Słyszałem, że czkającego trzeba przestraszyć. Włóż mu żabę do majtek.
Proszę, Damianku, zjedz łyżkę miodu.
O nie, ja też dostałem czkawki. Muszę mieć... Damianek mnie zaraził. Też mi daj coś słodkiego.
O nie, Karolku, ty masz super czkawkę, więc dam ci...
Cukierek?
Nie, Karolku, sok z cebuli.
Koszmarny Karolek i czkawka.
To twoja ulubiona książka?
Tak, spójrz na to.
<laughs> Co on robi z tym ogórkiem?
Lepiej, żebyś nie wiedział.
Dobrze. Liczę, że przynieśliście swoje ulubione książki. Kto chce być pierwszy?
Ja, przy pani.
O, dziękuję, Karolku. O tak. Też należy do moich ulubionych książek. Zachwycił mnie rekord najbardziej efektywnego nauczyciela.
Największy na świecie.
Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę!
Spokój! Karolku, zacznij jeszcze raz.
Największy na świecie, bo był wielkości...
<laughs> Dziękuję, Karolku. Ubawiliśmy się setnie. <laughs>
Muszę pozbyć się tej czkawki.
A teraz, dzieci, zmieszamy nieco barwnika niebieskiego z barwnikiem żółtym i zobaczymy, jaki uzyskamy kolor.
Psst, Lolo!
Czego chcesz, Karol?
Potrafisz zrobić miksturę, która przegoni moją czkawkę?
Nie ma sprawy. Po pierwsze, trzeba wziąć trójbłyskotian wybuchowy. <laughs> Następnie dodać kaliflorku magnezji. <laughs> Najważniejszy składnik nitroglucina smarkawa. <laughs> O!
Nie poskutkowało. Jak mam pozbyć się tej czkawki? I kto by się spodziewał, że śmiech może tak unieszczęśliwić?
Skoro czkawki nabawiłeś się śmiechem, to być może wyleczy cię z niej smutek.
Co najsmutniejszego przychodzi ci do głowy?
Za mało dżemu na kanapce.
Dla mnie byłaby to utrata kieszonkowego.
Ha. Chodź ze mną, Karolku. No na co czekasz? Wrzuć je!
Może jest jeszcze coś, co by mnie zasmuciło?
Karolku, czy bardzo ci smutno?
Pozbyłeś się wreszcie czkawki?
Nie! Za to jestem wściekły! Odbiło ci, czy co?
Chciałem cię przestraszyć.
O, dzięki.
A może to ty powinieneś kogoś przestraszyć?
A ja wam mówię, dziewczyny, że mam rację.
A to Wandzia zawsze ma rację.
Tak. No i co z tego? No dobra, to który chłopak jest największym śmierdziuchem? Karol! A poza nim? Ha! A ja myślałam, że nie lubisz wody, Karolku.
Czas?
Zadziałało?
Nie wiem.
Nie zadziałało. Olo, ale mnie przestraszyłeś.
Pomogło?
Nie.
Cześć, Karolku. Pani dyrektor chce cię widzieć w swoim gabinecie.
O, cudnie. Tylko tego mi brakowało. Cokolwiek się wydarzyło, jestem niewinny.
O nie, Karolku, dziś nie zrobiłeś nic złego. Jest tu ktoś, kto chciał się z tobą spotkać. To pan Fotka z Wielkiej Księgi Dziwnych i Zakręconych Rekordów.
Witaj, Karolku. Mów mi sam. Mam wrażenie, że niedługo pobijesz rekord.
Ja? Jaki rekord?
Ja mam tu zapisane, czkawki dostałeś dzisiaj o godzinie 9:30 rano i od tamtej pory czkasz ze stałą częstotliwością. Szacuję, że czknąłeś już 9389 razy.
Jeszcze 4 razy i pobijesz rekord.
Chce pan powiedzieć, że będę rekordzistą?
I jeszcze tylko 3. Chcemy mieć twoje zdjęcie na przyszłoroczną okładkę. Dostaniesz też 50 funtów nagrody.
<laughs> Stanę się sławny i bogaty!
Wyjdźmy na dwór, dobrze? Chcę mieć fotkę rekordowego czknięcia.
<laughs>
Jak będziesz gotowy, Karolku, daj znać!
Czuję, że już zaraz. Chyba już za chwilę. Coraz bliżej.
Ojej, uwielbiam, jak on czka. Karolku, znaleźliśmy jedną!
Co? Mam żabę w majtkach! Mam żabę w majtkach! Po co mi to zrobiłeś, robalu? O nie!
Damianku, wyleczyłeś Karolka z czkawki.
Tak, bo jak Karolek radził, żeby mnie tak leczyć, to pomyślałem, że jego tym bardziej.
Życzę więcej szczęścia następnym razem.
A?